Na czerwcowej sesji Rady Miasta Płocka prezydent Andrzej Nowakowski otrzymał absolutorium za wykonanie ubiegłorocznego budżetu. Radni udzielili prezydentowi także wotum zaufania. Głosowanie poprzedziło wystąpienie prezydenta, w którym przypomniał najważniejsze inwestycje miejskie z ostatniego roku.
Robimy wszystko, by oferta Płocka jako doskonałego miejsca do życia była jak najlepsza i coraz bardziej bogata. Bardzo wiele w ostatnich latach zrobiliśmy w kontekście infrastruktury drogowej. Ostatnie lata to przede wszystkim gruntowna modernizacja ulicy Łukasiewicza, Kazimierza Wielkiego, 3, 1 Maja, Przemysłowa, Kostrogaj, Bielska. Zbudowaliśmy obwodnicę. Trasa PO, która zmodernizowała zupełnie, zmieniła kręgosłup komunikacyjny Płocka, połączyła Podolszyce z Orlenem.
Prezydent podkreślił, że w 2018 roku po raz pierwszy w historii budżet Płocka przekroczył miliard złotych, a na same inwestycje wydano rekordową kwotę aż 318 milionów złotych.
Także z Przemysłowym Kostrogajem, który tak.
Dzięki temu powstały m.in. kolejne mieszkania na start, kilometry ścieżek rowerowych, ruszył system roweru miejskiego, a komunikacja miejska wzbogaciła się o autobusy hybrydowe. Powstały także kolejne miejsca do rekreacji, m.in. Pasaż Roguckiego i bulwary Wiślane. Przy ulicy Kazimierza Wielkiego 52 powstanie żłobek i kolejne mieszkania na start. Umowa z wykonawcą jest już podpisana. W pierwszym etapie inwestycji, który właśnie się rozpoczyna, stanie budynek zlokalizowany od strony ulicy Polnej. Część mieszkalna ma składać się z 12 lokali o powierzchni od 28 do 69 m2. Będą one przeznaczone na wynajem dla młodych płocczan w ramach programu Mieszkania na start. Dwie kondygnacje zajmie żłobek. Będzie to piąty miejski żłobek w Płocku.
Mieszkańcy wskazywali, że brakuje miejsc w żłobkach, stąd przypominam decyzja moja, a później Rady Miasta o wprowadzeniu bonu żłobkowego, a teraz zaplanowana, przygotowana i przystąpimy za chwilę do realizacji inwestycja właśnie w postaci budowy kolejnego żłobka dla blisko 100 dzieci.
Koszt pierwszego etapu inwestycji to prawie 14 milionów złotych. Obiekt ma być gotowy wiosną 2021 roku.
Najlepsi drifterzy świata spotkali się w Płocku. W naszym mieście odbyła się jedyna w Polsce runda Drift Masters European Championship. Tutejszy tor, wybudowany na stadionie piłkarskim, był najtrudniejszym w całym tegorocznym cyklu zawodów, a widzowie zebrani na trybunach oglądali rywalizację na najwyższym poziomie. Emocji nie brakowało.